Po 2 latach przerwy spowodowanej pandemią mieszkańcy Konina znów mogli poczuć świąteczną atmosferę na Placu Wolności. Centrum Kultury i Sztuki wraz z miastem znów zaprosiły bowiem na jarmark świąteczny.
Plac pełen atrakcji. Poza atrakcjami typowo handlowymi mamy tutaj ponad 35 wystawców. Od czwartku wieczorem gotujemy bigos, jego drugi dzień wydajemy. To jest 1,5 tony produktów. Wydajemy naprawdę ogromnej liczbie mieszkańców. Przepyszny bigos, świeżutki. To jest taka nasza stała atrakcja. Na scenie za nami prezentują się artyści, w większości lokalni, ale wczoraj mieliśmy góralską chorę, prawdziwych górali, naprawdę z kolędowaniem typowo góralskim.
Poza tym wystąpiła orkiestra górnicza z kolędowym repertuarem. Największą atrakcją dla dzieci była parada z reniferem Rudolfem, a dla nieco starszych plenerowy spektakl zatytułowany Opowieść o zapomnianych zabawkach. Wiele się działo na samym placu, ale nie tylko. W ratuszu dla dzieci odbywały się ciekawe warsztaty.
Pierwszy warsztat to są warsztaty budowania świąt z klocków Lego. Z ciocią od klocków, bardzo znaną postacią z programu Masters Lego. Tam jest po prostu tłum dzieciaków. Jakie cuda powstają z klocków przed świętami, to naprawdę warto zobaczyć.
Były też takie bardziej słodkie.
Najmniejsze dzieciaki ozdabiają pierniki, tam pachnie piernikami, bo my je tam pieczemy.
Natomiast na samym placu pachniało bigosem, który dla wielbicieli tego dania przygotował znakomity kucharz Krzysztof Górski z Teatru Kulinarnego. Potrawa od czwartku gotowała się w wielkim kotle.
Bigos jest bardzo bogaty. Nie da się zrobić w takim dużym kotle bidy, bo to będzie po prostu woda z kapustą, a jest naprawdę bogato. Jest tu dużo kiełbasy, mięsa, golonki, pomidory, śliwki. Więc w zasadzie wszystko to, co bigos musi mieć i bez czego byłaby to tylko kapusta z kiełbasą. A bigos po prostu potrzebuje. I oczywiście w tym roku użyliśmy gałki muszkatołowej do kapusty, nie kminku, nie innych przypraw, tylko właśnie z gałką podostrza smak kapusty.
Kolejka po bigos zawsze była długa, co oznaczało, że wszyscy chętnie go próbowali i delektowali się nim.
Jak smakuje bigosik?
Dobrze. Ja wiem, no taki w miarę, no może trochę inny niż w domu, także, ale smaczny.
Pycha, pycha, rozgrzewające. Naprawdę idzie zjeść i polecam.
Tak, smakuje, smakuje, bo jest bardzo zimno. Byliśmy na zakupach, zmarzliśmy, jest bardzo zimno, także smakuje. <laughs> Też taki robię, nie wiem, może trochę ten jest inny smak, bardziej taki pikantny. Ja robię bardziej delikatny, ale dobry, smakuje.
W domu takiego nie mam.
A jaka jest recepta na to, żeby był naprawdę dobry?
Przede wszystkim długie gotowanie, to nie da się. To już nasze babcie, że tak powiem, mówiły, że dobry bigos musi się gotować 4 dni. Ten gotujemy od czwartku, od godziny 14. Czyli w czwartek zaczęliśmy po południu, całe popołudnie, całą noc, cały piątek, całą noc. W sobotę wydaliśmy pierwsze Pierwsze 2000 porcji, około tony. Znowu całą noc żeśmy grzali. No i dzisiaj to, co już zostało, czyli do ostatniej kropli krwi wydajemy już do dna, no bo zejdzie do dna na pewno.
I tak też było. W sumie wydano 3000 darmowych porcji bigosu, a poza tym uczestnicy mieli możliwość kupienia rozmaitych lokalnych wyrobów i wypieków, świątecznych dekoracji czy rękodzielniczych drobiazgów na prezent. Dzieci natomiast chętnie robiły sobie zdjęcie z Mikołajem, zwłaszcza że wszystkie dostawały od niego cukierki. Poza tym ciekawskich przyciągał niecodzienny wóz strażacki, na tle którego także można było sobie zrobić zdjęcia, a nawet zajrzeć do jego środka.
Jesteśmy na jarmarku z naszym wozem po to, żeby zebrać na jego remont.
Ale tak naprawdę wszystkim, którzy tego sprzętu bardzo, ale to bardzo potrzebują.
Nasz dziadek, nasz aktor w tym roku skończył 80.
Potrzebujemy, kochani, również i Was.
urodziny. No i jak wiadomo, w takim wieku już pewne rzeczy trzeba wymienić, naprawić.
Potrzebujemy Was do tego, aby pomagać również lokalnie.
Niestety stan mechaniczny, blacharski tego samochodu jest bardzo zły.
I mam nadzieję, że finansowo wesprzecie dwie rodziny, które potrzebują naprawdę dużych pieniędzy na to, aby poprawić stan zdrowia swoich dzieci.
Samochód miał swój remont w roku 2000. Niestety jednak po 22 latach troszeczkę się tutaj wszystko zepsuło.
Myślę, że choroba dzieci to nie jest temat obojętny dla Państwa i każdy z Was przyłączy się do tego, aby wspierać i pomagać tych, którzy naprawdę tej pomocy bardzo potrzebują.
Więc teraz trzeba już zrobić gruntowny remont z racji takiej, że tutaj remonty musimy robić w zgodzie i w porozumieniu z konserwatorem zabytków.
Mama Szymonka Lisieckiego, pani Agata prosi o pomoc i zbiera pieniądze na nowatorską operację rączek.
No niestety te koszta nas przerastają.
Warto zatem wesprzeć druhów, ponieważ wóz ten jest jedyny w swoim rodzaju w całej Wielkopolsce.
Mamy zrzutkę w internecie, tam na zrzutce mamy 200 tysięcy.
To uwaga, uwaga, 730 tysięcy złotych. To jest ogrom pieniędzy i myślę, że jakby tak miał jeden człowiek dołożyć taką kwotę, to będzie to duży problem, ale kiedy przyłączy się każdy z nas, to myślę, że ta kwota jest realna do tego, aby uzbierać te pieniądze i aby pomóc dzieciaczkowi.
Myślimy, że to wystarczy, ponieważ tutaj do remontu jest cały silnik, jak również karoseria samochodu, ponieważ karoseria samochodu jest drewniana. To, co widzimy tutaj, to jest drewno pokryte blachą, na dachu jest plandeka, która też już pomimo lat
Cel również do osiągnięcia za sprawą zbiórki na portalu Siepomaga.
ma swoje dziury, przecieki.
Ten zabytkowy wóz zagrał niedawno w filmie Śmierć Zygielbojma, a wcześniej w Kurierze w reżyserii Władysława Pasikowskiego.
Kolejne wyroby cukiernicze
Ma on także swoją niezwykłą historię.
Auto było podczas wojny wykorzystywane do akcji gaśniczych.
Ksiądz Kamil Jakubowski maksymalnie realizują oprawę muzyczną podczas mszy świętej niedzielnej, Eucharystii młodych i innych wydarzeń religijnych na poziomie parafialnym oraz diecezjalnym.
Później Niemcy, uciekając, wycofując się do siebie, zabrali nam to auto. Dzięki naszemu druhowi, który odprowadzał to auto pod, że tak powiem, przymusem naszych zachodnich sąsiadów,
Działalność zespołu można również śmiało śledzić na Facebooku, a kto jeszcze tego nie zrobił, to koniecznie proszę pilnie zrobić takiego lajka tutaj na miejscu, tutaj na Starówce, w której jesteśmy.
przy pierwszej nadarzającej się okazji uciekł z tego konwoju, zabierając dokumenty.
Kochani, zapraszam Was gorąco również na coroczny charytatywny, to bardzo istotne, charytatywny koncert kolęd i poszkolałek organizowany na rzecz Konińskiego Hospicjum.
Dzięki temu auto udało się odzyskać. Zostało odnalezione w Lubece.
Ten koncert odbędzie się już w nowym roku 2023, 7 Stycznia w kościele świętego Maksymiliana Kolbe w Koninie.
Dzięki znakom szczególnym, numerom nadwozia silnika. Udało nam się to auto ściągnąć do prawowitej jednostki, którą jest OSP Konin Starówka.
I mam nadzieję, że jak jesteśmy tutaj wszyscy na miejscu.
Podczas jarmarku były też zbierane podpisy poparcia dla obywatelskiego projektu ustawy nazwanej Tak dla in vitro.
Po to, żeby się mogły urodzić piękne, nowe dzieci dzięki procedurze in vitro, która nie jest finansowana w tej chwili przez rząd i ludzie sami wyjmują własne pieniądze, ale to jeśli jeszcze ich stać, no to wyjmą, ale jeśli ktoś nie jest w stanie, no to musi skorzystać z pomocy rządu. Z takiego programu rodziło się już kilkadziesiąt tysięcy dzieci i chcielibyśmy, żeby tych dzieci było więcej.
Zainteresowanie koninian w tej kwestii było dość duże.
I już teraz poprosimy o gromkie, solidne brawa maksymalnie.
Bardzo chętnie podpisują, jestem zbudowany tak dużą akceptacją. W ciągu kilku minut zbiera się całe listy.
Generalnie świąteczna atmosfera przyciągnęła tłumy mieszkańców miasta, którym jarmark bardzo się spodobał.
Tak, bardzo. Nie, wspominamy, jak byliśmy w Wielkiej Brytanii i też byliśmy na takim jarmarku. I to też wspaniałe, fajne.
Jarmark jest bardzo ładny. Co roku jest ładniejszy. Czym więcej ludzi przychodzi. Konkurencje są różne. Bigos bardzo smaczny, ludziom smakuje. Widać przy bigosie, jaka kolejka jest, nie? No bardzo ładnie jest. Było to co roku coraz lepszy, żeby był ten jarmark, nie? Muzyka jest ładna, dzieci ładnie śpiewają. No.
Dlatego nic dziwnego, że było słychać opinię, aby koniński jarmark trwał trochę dłużej niż tylko 2 dni. Być może organizatorzy wezmą to pod uwagę w następnych latach.